Hejka kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 16. odcinku Słodkiego Flirtu New Gen Wolna jak ptak. Jak widzicie, outfit mam dosłownie ten sam, który był potrzebny do ilustracji w poprzednim odcinku, dlatego że dosłownie skończyłam tamten i nagrywam ten. Nie zdążyłam się nawet przebrać, dlatego że dali mi super ofertę. Czy się opłacało? Myślę, że tak, nie wiem, wy ocencie. Za 150 serduszek tych niebieskich dostałam 1700 punktów akcji. Teraz patrzę, mam 162 te serduszka, więc nie wiem, czy to starczy na scenę specjalną, ale trudno. Muszę nadrobić te odcinki, bo naprawdę jestem strasznie w tyle, już wychodzi zaraz, albo już nawet jest 17, a ja, kurczę, jestem tak opóźniona, że to jest masakra. Także przeczytajmy opis w ogóle tego odcinka, bo zapomniałam pod koniec tamtego filmiku przeczytać. Niespodzianka, dziś masz wolne popołudnie, a ponieważ nigdy nie kończy się na jednej niespodziance, ktoś postanowił dołączyć do ciebie, aby spędzić razem trochę czasu. Miejmy nadzieję, że to Jason. Być może to dobra okazja, aby dowiedzieć się trochę więcej o jego życiu prywatnym. No, fajnie by było. Ogólnie podsumowując, co się stało w tym poprzednim odcinku, to Roy brał udział w zawodach pływackich, które najpierw wygrał, potem okazało się, że przegrał, bo brał jakiś doping. Okazało się, że dzień wcześniej wypił mnóstwo jakichś napojów, które miały coś w sobie, co sprawiło, że pokazało jakby dopingujące jakieś tam środki brał i przez to wygrał Jason, bo on oczywiście też musiał brać udział w tym całym wyścigu pływackim. No i później z racji tego, że my stwierdziliśmy, że to na pewno Jason coś mu tam dodał do jedzenia czy coś i dlatego Roy przegrał, to wszczęliśmy śledztwo, które okazało się być klapą, bo w sumie to nie była wina Jasona, tylko Roya. Ale przy okazji dowiedzieliśmy się bardzo istotnej informacji, że Jason uwielbia jeść jajka na twardo i je ich mega dużo. Najważniejsza informacja z poprzedniego odcinka, jedyne co mi zapadło po prostu w pamięci. No i jeszcze dodatkowo musieliśmy wręczyć Jasonowi medal i dać mu buziaka w policzek, co nie powiem, że mi się podobało. Dostaliśmy dość mroczną ilustrację, a potem zostaliśmy zaproszeni przez niego na kolację i nawet zamówił nam pod dom taksówkę. I na tej kolacji się skończyło. Jak widzimy, jesteśmy w biurze Devona. Przypominam, że możecie mnie tutaj zapraszać do znajomych. Nazywam się Herbatynka, hashtag 940. Wszystkich przyjmuję i bardzo dziękuję wszystkim, którzy wysyłają mi serduszka. Także przejdźmy do odcinka. Weszłam do biura Devona radosnym krokiem tuż po lunchu. Mam wrażenie, że aktualnie wszystko gra. Po tym, jak dołowaliśmy się w związku z nieudanym zleceniem pana Saint Bardeon, trzeba przyznać, że dobrze odbiliśmy się od dna. Na początku straciliśmy kilka zleceń, ale teraz dostawaliśmy jedno zlecenie za drugim. Panowała dobra atmosfera. No to git. Oczywiście Devon rozmawiał przez telefon. Dał mi znak, abym chwilę poczekała, robiąc skruszoną minę. Jeśli panu to pasuje, to mi również. Nie, to nie podlega żadnej negocjacji. Mogę dać panu czas do namysłu.
Ale nie mogę obniżyć ceny ani skrócić czasu realizacji. Świetnie, czekam na wiadomość od pana. Wzajemnie. Odłożył telefon i dał mi znak, abym podeszła bliżej. Przepraszam, oczywiście musiał zadzwonić akurat teraz. Chciałeś się ze mną widzieć? Pojawiło się nowe zlecenie? Będziesz się śmiać, ale jest wręcz przeciwnie. To znaczy, chcesz mi zabrać jakąś teczkę? Tylko nie Bausona, prawie skończyłam. Jeśli to on właśnie do ciebie zadzwonił, żeby powiedzieć, że byłam nieprzyjemna, to musisz wiedzieć, że to on przesadził. Podniósł uspokajająco ręce. Bez paniki, nie zabieram ci żadnego zlecenia, po prostu podliczyłem wasze godziny pracy. Tak się składa, że wyrobiłaś sporo nadgodzin przy zleceniu Saint Bardeona, ale nawet go nie zrealizowaliśmy, Jezus, sorry. To nie zmienia faktu, że wyrobiłaś sporo nadgodzin, przytaknęłam, rzeczywiście. Ale odebrałam już kilka godzin w tamtym tygodniu. Tak, ale jeszcze nie wszystkie, zmarszczył brwi zaskoczony. Przepraszam, nie jestem pewien, czy zrozumiałem. Nie chcesz odebrać nadgodzin? Ja nie, to nie to. Chyba że wolisz, abym ci za nie zapłacił. To mi nie przeszkadza, po prostu myślałem, że wolisz je odebrać. Nie, nie, masz rację, wolę je odebrać. Po prostu właśnie pomyślałam sobie, że byłam zadowolona z pracy i to mnie trochę zaskoczyło. A może to tylko odruch, duch sprzeczności? Cieszę się, że to słyszę, wierz mi. Ale z mojej strony możesz zrozumieć, że czuję się z tym niezręcznie. Jeśli czasami proszę was o wiele, to również dlatego, że lubię myśleć, że również jestem w porządku. Znowu przytaknęłam, to ma sens, rozumiem, więc ile godzin mam do odebrania i kiedy ci pasuje? Półdniówki, oprócz zlecenia Bausona masz coś innego w trakcie? Nie, zupełnie nic. Wczoraj skończyłam plac Tilieu. W takim razie możesz wziąć dzisiaj wolne popołudnie, jeśli chcesz. Chwilę się zastanawiałam, czemu nie? Ale to opóźni ukończenie zlecenia dla Bausona. Wiem, ale myślę, że dobrze mu to zrobi, jeśli będzie musiał trochę poczekać. Uśmiechnął się z politowaniem. Rzeczywiście zadzwonił i powiedział, że byłaś niemiła. A to czub, kurde. Wiedziałam. Jedynie grzecznie mu powiedziałam, że nie mogłam przesłać mu raportu w ciągu godziny. Devon posłał mi przebiegłe spojrzenie. Właśnie, myślę, że powinniśmy mu pomóc zrozumieć, że cierpliwość jest cnotą. Haha, świetnie. Jeśli uważasz, że to dobre posunięcie, to znaczy, że od razu mogę iść? Możesz poświęcić trochę czasu na dokończenie tego, co robiłaś i sprzątnąć swoje rzeczy, ale tak, przez resztę dnia jesteś wolna jak ptak. Okej, super, tak zrobię. Ło Boże! Dobrze, że mam jokery, bo oczywiście też mi dali i to na szczęście aż 3. Co więcej, już od kilku dni nie miałam do czynienia z moim manekinem treningowym. Nie mogę obiecać, że kompletnie przerwę pracę nad zleceniem. Może skorzystam z okazji, aby absolutnie nic nie robić. Będę mogła przejść się na długi spacer. Mogłabym zadzwonić do mamy, już dawno nie rozmawiałyśmy. Niby ten długi spacer mam wybrać, także też bierzemy. Trzeba korzystać z ładnej pogody. Świetny pomysł, udanego popołudnia. Dziękuję wzajemnie, do jutra. Jego telefon zadzwonił, przeprosił mnie gestem i odebrał. Dzień dobry, Devon Okere, Devenementiel, słucham, oddaliłam się.
Zaczęłam zbierać swoje rzeczy. Zastanawiałam się, o czym mogłam zapomnieć. No ja pierdzielę, jeszcze tylko kilka e-maili i wiadomości do załatwienia i możesz ruszać w drogę. Nie denerwujcie mnie. Wysłałam wszystkie e-maile. Chyba wszystko dopięłam. Pożegnałam się ze wszystkimi i poszłam do wyjścia. Idź się przejść, masz czas wolny. Czy tu można spotkać gdzieś tego Archibalda? No proszę, i go spotkałam. Wujek Archie, co tutaj robisz? Wujek posłał mi szeroki uśmiech. Właśnie zadawałem sobie to samo pytanie. Nie wydaje mi się, żebym planował zebranie. Myślę, że zapamiętałabym, gdybym zobaczyła twoje imię na harmonogramie. To bardzo intrygujące. Ja tu pracuję, ale nie dzisiaj po południu. Skąd wiesz? Nazwijmy to intuicją. Zmarszczyłam brwi. To naprawdę bardzo dziwne. Cóż, zostawiam cię udanego niezebrania. Robisz mi żart? Nie wydaje mi się, abyś miał prawo tu przebywać. Wybieramy drugie. Nie, nie sądzę. Ale mogę zrobić ci prezent. Wyjął z marynarki małą paczuszkę. Cóż, chyba już się przyzwyczaiłaś, to bardziej dla takiej niż dla ciebie, ale mimo wszystko sprawia mi to wielką przyjemność. O, to jest ta. Często widziałam, że tam ludzie pożyczali ode mnie ze znajomych do tych strojów, do konkursów. Taką właśnie na szydełku zrobioną, fajna. Bardzo dziękuję, znikam. Pomachał mi na pożegnanie, gdy poszłam w kierunku drzwi. No to chyba już teraz możemy do domu wracać. Muszę przyznać, że przyjemnie jest wyjść z biura o tej porze. Spacerowałam po parku. O tej godzinie w ciągu tygodnia nie było zbyt wielu osób. Muszę przyznać, że przyjemnie było zaznać tu trochę spokoju. Lubię też, gdy coś się dzieje, dzieci biegają. To dodaje radości, ale dobrze jest mieć wolne popołudnie, aby odetchnąć. Chętnie posłucham trochę śpiewu ptaków. Może powinnam kupić trochę chleba dla gołębi, chyba że w końcu nie należy tego robić. Raczej nie kupię ziaren. Raczej mogłabym sobie kupić loda. Nie dla gołębi, dla... Mój tok myślenia został przerwany przez znajomą sylwetkę. Kto to? Uuu, Jason! Już tak na samym początku odcinka, no nieźle. Jason szedł w moim kierunku, w ręku trzymał bukiet. Czy to dla mnie? Oby. Uch, jego widok przypomina mi, jak ponownie wykorzystał mnie, aby zadrwić z Devenementiel podczas zawodów. Ale również kolację, na którą potem poszliśmy. Zawsze gra ze mną w ciepło-zimno i zawsze ma ostatnie słowo. To działa mi na nerwy. Wyglądał na zamyślonego, patrzył w ziemię. Chyba mnie nie zauważył. Przez chwilę wahałam się, czy nie zrobić uniku i nie zostawić go w spokoju, ale bądźmy szczerzy, to nie byłoby w jego stylu, więc to nie będzie też w moim. Ja też mogę grać w tę małą grę między nami, cokolwiek by to nie było. Spojrzał na mnie, gdy się przed nim znalazłam. A więc nie jesteś w pracy o tej godzinie? Nie spodziewałam się, że cię tutaj zobaczę. Niezły bukiet, musiałeś nieźle narozrabiać. Dobra, niby ostatnie mamy wybrać.
Jeśli to dla mnie, dla Amandy, czy nawet dla całego Devenemential, to nadal uważam, że będziesz potrzebował znacznie większego. Na ustach Jasona pojawił się cienki uśmiech. Coś mu tak... Chyba coś jest z nim nie tak dzisiaj. Prawie wymuszony, bolesny? Jak się domyślasz, z pewnością nie są dla nich ani dla ciebie. Dzięki. Mógłby być. Zawsze można było trafić na dobrą niespodziankę. Spójrz, na przykład ty. Myślałeś, że będziesz sam spacerować ze swoim bukietem. I niespodzianka, wpadłeś na mnie. Powoli przytaknął, nie odpowiadając. Byłam trochę zaskoczona. Nie odpowiedział? Żadnej riposty, żadnego szyderstwa? Wydawało się, że był pozbawiony entuzjazmu. Ty coś nie tak? Zacisnął wargi, chyba nad czymś się zastanawiał. Może twoja randka została anulowana? Nie mogłam się powstrzymać, aby nie zapytać. Starałam się powiedzieć to jak najbardziej neutralnie i bezinteresownie. Nic z tych rzeczy, a ty co robisz? Nic takiego, spaceruję. Devon dał mi wolne popołudnie. Właśnie zastanawiałam się, czy nie kupić sobie loda. Widzę, że Devenemential jak zawsze ciężko pracuje. Ach, w końcu przypominasz sobie. Siebie, Boże, co ja przeczytałam. Ale nie dał mi go tak po prostu. Nadrabiam nadgodziny. To obowiązek prawny, nie wiem, czy o tym wiesz. Tak, nieważne. Jego spojrzenie lekko powędrowało w dal. Nie sądziłam, że aż tak wyprowadzę go z równowagi. Jason, wszystko gra, zazwyczaj masz więcej docinek. Wracając do siebie, obdarzył mnie specyficznym uśmiechem. Dziękuję ci za troskę, po prostu myślę o moim spotkaniu. Jakim spotkaniu? Mam nadzieję, że nie z żadną dziewczyną. Jego głos dalej był gdzie indziej, ale tym razem skupił spojrzenie na moim, nie odzywał się. Chcesz iść razem ze mną? To znaczy, zależy gdzie. Muszę zrobić zakupy i coś, co zazwyczaj robię sam. A może tak se od razu pomyślałam, praktycznie na samym początku, może on z tym bukietem kwiatów idzie na jakiś grób kogoś. Okej, byłam kompletnie zagubiona, ale tym razem chcesz, żebym zrobiła to coś razem z tobą? Tak, musimy tylko kupić chleb, ser i wino. Właściwie to zabierasz mnie na piknik? To teraz nie rozumiem już. Zaczynam się zastanawiać, czy znowu coś kombinuję, ale nie wiem, skąd mógłby wiedzieć, że wpadnie na mnie w parku. No nie, nie myśl tak. Cóż, nie byłby to pierwszy raz, kiedy wie coś nie wiadomo skąd. Jednak wcale nie wyglądał na radosnego, nie miał tego swojego dumnego nastawienia, które zwykle sprawia, że mam ochotę go spoliczkować albo chyba czasem pocałować. <laughs> Nie do końca, chodź, bo się spóźnimy. Zdezorientowana, ale zaciekawiona poszłam za nim w kierunku ulicy Handlowej. Ciekawa jestem, o co chodzi, bo skoro jakiś tam ser, chleb i wino, to nie wiem po co. Nic mi nie przychodzi do głowy. Weszłam za Jasonem do sklepiku. Tego samego, w którym zrobiliśmy zakupy na naszą niedoszłą kolację. Żałuję, że tak szybko wyszłam z tamtego wieczoru. Czasem o tym myślę i zastanawiam się, co mogłoby się wydarzyć. Od razu wziął to, czego szukał, nie rozglądając się po półkach. Jak zapowiedział, wziął bagietkę, ser i butelkę czerwonego wina.
Myślałam, że masz lepszy gust, jeśli chodzi o wino. Bo tak jest, ale to nie dla mnie. 2 minuty później byliśmy przy kasie. Miałam coraz większą ochotę zapytać go, co dokładnie robiliśmy, ale wyglądał na kompletnie zamkniętego. Trochę mi go szkoda. Postawiłam na inną taktykę. Nie chcesz wziąć czegoś jeszcze? Może deser? Dobrze, nie objemy się. Przynajmniej można powiedzieć, że wiesz, czego chcesz. Nie wiem, to ostatnie bierzmy. Zawsze biorę to samo. Nie wahaj się, jeśli chcesz wziąć coś dla siebie. Miałam wrażenie, że to nie byłoby dobrze widziane, ale nie wiedziałam dlaczego. Nie, dzięki, nie ma takiej potrzeby. Kupię sobie loda po pikniku, jeśli dalej będę głodna. Jason przytaknął, zapłacił i wyszliśmy ze sklepu. Chodź, to niedaleko. Poszłam za nim małą uliczką prostopadłą do ulicy Handlowej. Skręciliśmy 2 albo 3 razy i jeszcze przez chwilę szliśmy dalej. Boże, przez chwilę czy przez kawał czasu? W ogóle nie znam tej dzielnicy, ładnie tu. No ja nic nie widzę. Nigdy tu nie byłaś? Nie, nie przypominam sobie. W każdym razie nic mi to nie mówi. Przytaknął z poważną miną. To dobrze, masz szczęście. Czemu? Gdzie jesteśmy? W końcu zaprowadził mnie do dużej bramy z kutego żelaza otwierającej się na kamienny teren. Serce zabiło mi mocniej. Zdecydowanie nie zabierał mnie na piknik. Nie wiem dlaczego, odruchowo wyjęłam telefon, aby sprawdzić, jak wyglądałam. Raczej nikt nie będzie mnie oceniać, ale miałam wrażenie, że to ważne. O co chodzi? O, już strój! Nawet nie wiem jaki. Niby ten pierwszy, trochę mniej mi się podoba niż ten drugi, tak szczerze mówiąc, ale nie jest zły, także też go bierzemy. W ciszy przekroczyliśmy próg bramy. Nawet gdybym chciała coś powiedzieć, miałam zaciśnięte gardło. Teraz lepiej rozumiem. Aha, czyli to jest cmentarz, no nie? Tak. No to dobrze zgadłam, ale po co on kupował tam wino, jakiś bagietkę, kurczę, i ser? Bo bukiet kwiatów to rozumiem. Poszłam za Jasonem alejkami cmentarza. I czemu ty uważasz, że ktoś cię będzie oceniał po wyglądzie na cmentarzu, kobito? Głupia jesteś? Jak wcześniej szedł w konkretnym kierunku. Wspominał mi o śmierci ojca, gdy wypłynęliśmy wieczorem na łódce. No, pamiętamy tą podróż. Jason zatrzymał się przed nagrobkiem. Nie spojrzałam od razu, patrzyłam na niego. Jego twarz złagodniała, nigdy go takiego nie widziałam. Rysował się na niej smutek, żal, wielka czułość. Na nagrobku widniało imię Maxima Mendala. Leżał już tu jeden bukiet. Jason nie był zaskoczony, można by nawet powiedzieć, że go nie zauważył. Ostrożnie położył swój bukiet obok pierwszego. Prostując się, odwrócił się w moją stronę, rzucił mi smutny uśmiech. Oliwia, przedstawiam ci mojego ojca. Ej, no weź, bo się popłaczę. Przykre bardzo. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Nie wiem, dlaczego zaproponowałam ci, abyś poszła razem ze mną. Być może to był zły pomysł. Nie no, dobry.
Jeśli wolisz wrócić, nie będę miał ci za złe. To zrozumiałe, wolę zostać. Mój głos był nieco zduszony. To jego urodziny, o Jezu, przychodzę co roku. Jemy jego ulubione danie. A, to dlatego to jedzenie wziął. Nie odważyłam się nic powiedzieć, ale musiał zobaczyć zaskoczenie w moich oczach. Kiedy spędza się życie na małych łodziach, trzeba lubić kanapki i proste rzeczy. Powiedziałeś mi, że był oceanografem, prawda? Tak, spędzał sporo czasu na morzu. I oczywiście łowienie ryb, żeby się pożywić, nie było częścią jego przekonań. Dlatego jak jadł kanapki, jesteś głodna? Szczerze, nie jestem pewna, czy... Ale jeśli taki jest rytuał... Jason przytaknął i usiadł naprzeciwko nagrobka. Zrobiłam to samo, byłam nieco pod wrażeniem. Zrobił dwie kanapki. Otworzył butelkę wina i nalał dwa kieliszki. Wzięliśmy łyk, zanim zaczęliśmy jeść. I gdy zazwyczaj tu przychodzisz, rozmawiasz z nim? To znaczy, nie chcę cię zawstydzać. Nie zawstydzasz mnie, nie zapraszałbym cię, gdyby tak było. Trochę z nim rozmawiam po jedzeniu. Niewiele, nie rozmawialiśmy również zbyt wiele, kiedy żył. Wypiłam kolejny łyk wina, aby się uspokoić. Myślałam, że mieliście raczej dobre relacje. Tak, zgadza się. Bardzo go kochałem, po prostu jak ojca, zmarszczył brwi. Po prostu nie był zbyt rozmowny. Ale spędzaliśmy razem czas, robiliśmy wiele rzeczy. Pływaliśmy na łodzi, spacerowaliśmy, graliśmy, nauczył mnie wiele rzeczy. Po prostu zbyt wiele nie rozmawialiśmy. Był raczej człowiekiem czynu niż słów. Co niekoniecznie jest złą rzeczą, jak mówią czyny, mówią głośniej niż słowa. W jego głosie słychać było drżenie, które było również niecodzienne, co wzruszające. Czasem wypływaliśmy razem na morze. Nie po to, by łowić ryby, tylko po to, by obserwować i spędzać razem czas. Dlaczego nie kupiłeś sobie łodzi? Uśmiechnął się lekko rozbawiony. Nadal się nad tym zastanawiasz, podczas gdy wiesz już, jak łatwo jest je ukraść? Teraz to ja nie mogłam się powstrzymać, aby się nie uśmiechnąć. A tak na serio, sam nie wiem. To nie byłoby to samo. Nie mam ochoty posiadać własnej łodzi. Chcę mieć jego łódź. Wzruszył fatalistycznie ramionami. Ale i tak nie mam już na to czasu, więc znowu spojrzał na grób. Stałem się bardzo zajęty. To rodzaj zdania, które raczej powinno wypowiadać się z dumą. Ale ton jego głosu był raczej gorzki, prawie jakby czuł się winny. Chciałam przekierować rozmowę na coś bardziej pozytywnego. Cóż, zgoda, nie masz już łodzi. Ale może zostało ci coś innego po ojcu. Jason zerknął na mnie, po czym spojrzał w dal. Nie zachowałem po nim zbyt wielu rzeczy. Mam w domu jego nóż w pudełku. Praktycznie cała reszta jest u matki. I wszystko wyjechało razem z nią, gdy się przeprowadziła, więc nie wszystko stracone. No to może coś mniej materialnego. Wspominałeś o swoich pasjach. Nóż to już całkiem nieźle. To ostatnie mamy wybrać. Zaśmiał się. To prawda, mogłem niczego nie mieć. Miałem na tyle przytomności umysłu, by zabrać go wkrótce po jego śmierci. Jest dla mnie ważny, ale nie najważniejszy. Wiele od niego przejąłem, nawet jeśli niewiele odziedziczyłem. Właściwie zawdzięczam sporą część mojego życia obietnicy, którą mu złożyłem. Uśmiechnął się, kręcąc głową, jakby to było niedorzeczne. Przez chwilę myślałam, że to rozwinie.
Czy ma ochotę ze mną o tym rozmawiać? Zwierzyć się? A może już żałuje, że za dużo powiedział? Nic nie powiedział, zapadła cisza. Miałam wrażenie, że miał zamiar powiedzieć mi coś ważnego. Obiecałeś mu, że zniszczysz Devenementiel? Jezu, czemu to kosztuje aż 119? Powiesz mi coś o tym więcej? Nie miałam odwagi nalegać, miał prawo zachować to dla siebie. Trzeba wybrać to drugie, także też sobie wezmę, żeby było taniej. To pierwsze w ogóle ta odpowiedź taka mega niemiła, chamska strasznie. Spojrzał na mnie, jakbym wybudziła go ze złego snu. Tak, przepraszam, byłem gdzie indziej. Nieco się wyprostował, marszcząc brwi, gdy zbierał myśli. Powiedziałem ci, że mój ojciec zmarł, zanim ukończyłem 20 lat. Na łożu śmierci chciał, abym złożył mu obietnicę. Czułam, że nie miał w zwyczaju o tym mówić. Kazał mi obiecać, że odniosę w życiu sukces. Ponownie rzucił nieokreślone spojrzenie w kierunku nagrobka. Być może dlatego, że jemu się nie udało. Jak to? Dlaczego tak mówisz? To fakt. Nie wiem, jak to inaczej ująć. Postawił sobie za cel ocalenie oceanu. Widzimy, jak mu poszło. Z pensją oceanografa nigdy nie był w stanie odłożyć żadnych pieniędzy. Jeśli chodzi o rodzinę, również nie był to prawdziwy sukces. Powiedziałeś, że mieliście dobre relacje. Tak, ale on, moja matka i ja nie byliśmy szczęśliwą rodziną. Matka wyszła ponownie za mąż zaledwie rok później. Może z miłości, może dla pieniędzy, nieważne. Nie miał braci ani sióstr, nie miał wnuków. Po tym, jak odniósł porażkę w życiu, odniósł porażkę w śmierci. Otworzyłam lekko usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Ej, mega smutne. To były bardzo ostre słowa. Myślę, że wolałby zniknąć w morzu. Pożarty przez rekina albo jakiegoś morskiego potwora, a nie umierać w obskurnym szpitalu 60 kilometrów od wybrzeża. Zacisnął usta, jego rysy były napięte. Byłam w lekkim szoku, nie miałam pojęcia, co powiedzieć. Nie myśl, że mówię to, by powiedzieć o nim coś złego. Bardzo mocno go kochałem, był dobrym ojcem. Przez niego czułem się rozumiany i kochany, czułem się bezpiecznie. Znowu zadrżał mu głos. Był dobrym człowiekiem, który zrobił wszystko, co było w jego mocy. Nie o każdym można tak powiedzieć. Nie mam mu nic do zarzucenia, dlatego wracam tu co roku, ale można powiedzieć, aby odniósł sukces w życiu. Tak po prostu jest. I przypuszczam, że to dlatego kazał mi złożyć tę obietnicę. Wyobrażam sobie, że chciał czegoś lepszego dla swojego syna, większego życia. Chyba miałam łzy w oczach. I to dlatego ciągle pracujesz? Jason wzruszył ramionami, wzdychając. Mam swoje wady, Oliwia, nie ukrywam tego, ale dotrzymuję obietnic. Wstał i podał mi rękę, abym zrobiła to samo. Jeśli nie masz nic przeciwko, chciałbym zamienić z nim kilka słów sam na sam. Ja tak, oczywiście, zostawiam cię w spokoju. Dziękuję, to długo nie zajmie. Odeszłam kilka kroków wstrząśnięta. Jeju, ej, nie spodziewałam się takiego odcinka kompletnie, takich tematów, mega przykre. Szkoda mi go, ale fajnie, że się przed nami wreszcie otwiera. To już drugi raz, gdy tak po prostu mi się zwierzył. Gdy widzę, że jest całkowicie szczery i za każdym razem czuję się przytłoczona. Nie chcę płakać, nie teraz. Jeśli to Jason będzie mnie pocieszał u stóp grobu swojego ojca, poczuję się niedorzecznie. Byłam kompletnie zagubiona. Czy chce, żebym coś zrozumiała, żebym go zrozumiała? A może po prostu to dlatego, że jestem obecna, gdy potrzebuję porozmawiać? A może robi to samo z wieloma osobami? W głębi duszy nie sądzę, jestem nawet pewna, że nie. Nie wygląda, jakby miał w zwyczaju się zwierzać.
Spojrzałam na niego, stał kilka metrów dalej, pochylał się nad grobem ojca, pogrążyłam się w myślach. Czy naprawdę jest szczerze przekonany, że jego ojciec poniósł życiową porażkę? Kochał oceany i spędzał na nich dużą część swojego życia. Wydawał się być dobrym ojcem, kochającym i obecnym na swój sposób. Nie znam wszystkich szczegółów, nie znałam go osobiście, ale mam wrażenie, że cieszył się swoim czasem na ziemi. A udane życie, ta koncepcja musi być inna dla każdego. Czy jako oceanograf naprawdę mierzył sukces życia w kategoriach pieniędzy? Podniosłam głowę, by spojrzeć na Jasona pod nowym kątem. Widziałam, że do niego mówił, ale nie słyszałam co. Jak mnie stać, to biorę, no oczywiście. Tylko kilka urywków słów na wietrze. Mówił normalnym tonem, jakby po prostu opowiadał mu, co u niego słychać, jakby prowadził normalną rozmowę. Nie potrafiłam dokładnie powiedzieć dlaczego, ale pomagało mi to się trochę uspokoić. Gdy zamknęłam oczy, słyszałam jedynie echo jego głosu, które czasem do mnie docierało. Potrzebowałam kilku minut, aby się uspokoić. Nie miałam już ochoty płakać. Chociaż to było przejmujące patrzeć, jak sam rozmawiał z nagrobkiem. Jason wylał kilka kropel wina przy grobie i zamilkł, nieruchomo wpatrywał się w grób. W pobliżu nie było nikogo innego. Jason był kompletnie sam, nie tylko teraz, na cmentarzu. To nie pierwszy raz, gdy to zauważyłam, ale po raz pierwszy uderzyło mnie to z taką jasnością. Był teraz sam, tak jak zawsze. Jest sam tutaj i wszędzie indziej, oprócz tego, że byłam tutaj teraz w tej chwili. Nie byłam pewna, czy byłam na swoim miejscu. Szczerze mówiąc, niczego nie byłam pewna, oprócz tego, że coś ciągnęło mnie ku niemu. Podeszłam powoli, jakby bojąc się, że go wystraszę albo że mnie odtrąci. Usłyszał moje kroki, ale się nie poruszył. Stojąc obok niego, wsunęłam swoją dłoń w jego. Poczułam, jak lekko zadrżał. Delikatnie zacisnął swoje palce wokół moich. Niemal miałam wrażenie, jakby się mnie chwytał. Delikatnie pogłaskałam kciukiem grzbiet jego dłoni w geście pocieszenia. Miałam wrażenie, że zaczął się trochę odprężać. Dalej patrzył przed siebie. Położyłam mu rękę na ramieniu. Wylał jeszcze trochę wina u stóp grobu. Ja cię. Stałam w ciszy, ściskając jego rękę. O, i ilustracja. Dość szybko tutaj w tym odcinku. Ojeju. U, i to wino.
Bardzo ładna ilustracja, powiem wam. Jeszcze ten taki, nie wiem, zachód słońca, czy to tutaj takie świecenie słońca, cokolwiek to jest, bardzo ładnie taki klimat nadaje. Fajnie to wygląda, podoba mi się. Dużo emocji widać przez tą ilustrację. Minęło kilka sekund. Oliwia, dziękuję, że przyszłaś i że zostałaś. Proszę. Nie wiedziałam, co więcej powiedzieć. Nie chciałam zostawić go samego, ale nie chciałam mu tego powiedzieć. Nie chciałam, aby myślał, że wzbudza we mnie litość. Chcesz powiedzieć kilka słów? Odwróciłam się do niego zaskoczona. Cóż, to znaczy, nie za bardzo wiem. Na jego twarzy pojawił się cienki uśmiech. Oliwia, tylko się z tobą droczę. Odetchnęłam. Jason ponownie odwrócił się w stronę grobu, ale cień uśmiechu na chwilę zagościł na jego twarzy. Aha, i to była ta cała scena specjalna, szczerze, czy się opłacało za 120? Nie wiem. Lepsza była ta z poprzedniego odcinka. Nie wiem, jak długo tak staliśmy, z pewnością kilka minut. W końcu się oddaliliśmy. Jason nie puścił mojej ręki, dopóki nie opuściliśmy cmentarza. Spojrzałam na niego, zrobiło się już ciemno, dalej nic nie mówił. Nie wiedziałam, czy to ja miałam przerwać tę nietypową ciszę między nami. Wiesz, jeśli to coś dla ciebie znaczy, myślę, że twój tata byłby z ciebie dumny. W końcu nie odważyłam się, co mogłam mu powiedzieć w takich okolicznościach. Cóż, ja dziękuję, że podzieliłeś się ze mną tą chwilą, to było wzruszające. Mamy wybrać drugie. Prawie nieświadomie trochę mocniej zacisnęłam jego dłoń. Nie umknęło to jego uwadze, nieco zwolnił i spojrzał mi prosto w oczy. Jego spojrzenie miało w sobie rzadką łagodność. Przez chwilę myślałam, że chce mi coś powiedzieć, ale myślę, że w tej chwili oboje wiedzieliśmy, że słowa są zbędne. Spojrzałam na niego w ciszy. Potem powoli odsunął moją dłoń od swojej, pozwalając, by czas płynął dalej swoim torem. Ty, co zazwyczaj potem robisz? Wracam do pracy albo do domu. Powstrzymałam grymas. Logiczne. Dziękuję, że mi towarzyszyłaś. Nie będę cię dłużej zatrzymywać. W takim razie do widzenia. Posłał mi mały uśmiech i się rozdzieliliśmy. No kurde! Nie mogłaś z nim pogadać dłużej coś. Patrzyłam, jak się oddalał zamyślona. Popołudnie naprawdę nie potoczyło się tak, jak planowałam. Miałam wrażenie, że moje spojrzenie na niego się nie zmieniło. Chociaż nie byłam pewna, czy to zmieni nasze relacje w przyszłości. Jutro znowu będziemy rywalami. Nie wiem, jak długo będzie to mogło trwać. Zakończ odcinek! Tak szybko? Bardzo fajna historia. Ilustracja też mi się podobała. Strój taki średni, bym powiedziała. Moment z flirtem. Czy był w ogóle jakikolwiek moment z flirtem? Chyba nie było. Ej, szczerze? Ile mi z nim wzrosło? 20. Krótki mega ten odcinek. O, mamy Castiela w kolejnym, 17. Rock and Roll Baby. Współpraca zarówno z Castielem z Crowstorm, jak i z Jasonem z Goldream z pewnością będzie rock and rollowa. Ulala. Ej, się nie mogę doczekać, a Castiel tutaj taki ładny, taki makijaż oka. Powiem wam. O!
To tutaj w tym odcinku widocznie jakbyśmy, bo jestem ciekawa, czy ten odcinek w przypadku innych postaci też był taki krótki. Możecie mi dać w sumie znać, bo mnie to ciekawi. Czyli najwyraźniej tutaj jakbyśmy grali z jakimkolwiek innym kimś, z inną postacią, to byśmy spotkali albo mamę tego Thomasa, albo jak on ma, Roya, Devona albo Amandy. Mama Amandy wygląda w ogóle jak Amanda, identycznie. <laughs> Tylko trochę inna fryzura. No cóż. Kupiłam sobie niby ten pakiet, 1700 punktów akcji, w sumie 700 mi zostało. Póki co już dzisiaj chyba nagrywać nie będę, bo zmęczona jestem tym rozmawianiem i w ogóle. Ale powiem Wam, że no dość krótki był ten odcinek, ale myślę, że mimo tego, że był krótki, to dość dużo nam dał do zrozumienia. Fajny, taki trochę przykry. Dowiedzieliśmy się trochę więcej o Jasonie. Jestem ciekawa, co tutaj będzie w tym kolejnym odcinku, bo jest Castiel, a jak wiecie, ja Castiela bardzo lubię. W sumie zresztą, no wiadomo, jestem z nim w Love Life i na uniwersytecie też byłam, więc w sumie wiadome. Będę musiała sobie odrobić na pewno trochę tych niebieskich serduszek, bo jak będę chciała później jakąś scenę specjalną, no to będę potrzebowała chyba 120, o ile dobrze pamiętam, a mam 42, więc póki co no jestem dość biedna. Taki krótszy odcinek, dawno takiego nie było na moim kanale, a tym bardziej z New Gena. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w odcinku 17 z Castielem. Do zobaczenia!